Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Bednar. Spotykamy się przy akwarium siedemset litrów ze względu, że muszę zrobić tutaj całkowity restart tego zbiornika. Dlaczego już Wam mówię? Bo muszę uszykować ten zbiornik całkowicie pod inne ryby. Wiążą się tutaj inne parametry wody. Także muszę tutaj wyciągnąć z tego akwarium podłoże. Dodatkowo będziemy dodawać torf pod żwir. Także na pewno niektóre odmiany roślin stąd całkowicie wylecą. Do tego dwa korzenie, te mniejsze również. Jedynie co to pozostanie ten duży korzeń. Do tego zostanie pewnie mikrozorium. No i resztę zobaczymy. Na pewno jeszcze jakieś rośliny wlecą, ale to jeszcze się muszę zastanowić jakie. Czy jakiegoś lotosa tutaj będziemy montować, czy może coś innego. Na razie musimy całkowicie zbiornik opróżnić. Dodatkowo również wyleci stąd biała okleina, a będzie przyklejona czarna. Tutaj jak widzicie mikrozorium ładnie mi się zaczęło rozrastać, już bardzo dużo małych szczepek mam. Zacząłem to wszystko montować na, na małe korzonki. Także no, roślinki fajnie zaczęły tutaj odbijać, no ale jest sytuacja taka, a nie inna i będziemy musieli zrobić całkowity restart. Tutaj mamy dwie duże mikrozorium, także to na pewno zostanie w zbiorniku. Tutaj jeszcze muszę złapać tylko bocje, ale to złapiemy na spokojnie, jak już będzie troszkę mniej wody i wylecą stąd korzenie. Jak wiecie, mój zbiornik chodzi na sampie. Dodatkowo wleci komputer, wleci C O dwa, także będzie troszeczkę pracy, żeby wystartować z tym zbiornikiem. Także skalary już zostały stąd przeniesione do, do innych zbiorników. Jedynie co jeszcze muszę się dzisiaj zająć tymi bocjami. Główna lampa została wyciągnięta. Także jak widzicie, jest dużo pracy przede mną, ale myślę, że zbiorniczek wyjdzie bardzo fajnie. Zastanawiam się tutaj jeszcze nad jednym takim większym korzeniem, żeby dać po lewej stronie przy kominie. No ale jak wiemy, takie korzenie duże dość sporo kosztują.
Ale jeszcze się rozejrzę gdzieś tam może na O L X-ie czy coś. Taki dość konkretny, duży mnie interesuje, ale jak nie będzie, no to zostawimy tylko ten jeden. A przejdziemy teraz do, do hodowli. Tutaj już jest uszykowany zbiorniczek na kwarantannę. Zanim dojrzeje mi zbiornik, to raczej rybki będą tutaj siedzieć na kwarantannie, bo jak wiemy, ryby musimy również poobserwować. A gdyby się coś działo, to, to jak wiemy, lepiej jest podać jakiś lek, żeby zapobiec jakiejś infekcji na gołym szkle niż, niż już w ogólnym zbiorniku. Także jak widzicie, ja nie mam czasu, żeby się nudzić. Zawsze się znajdzie coś do roboty. Parę dni temu dość dużo ryb mi tutaj ubyło. Tutaj mamy skalary rio nanay. Nawet nie miałem czasu, żeby je wystawić na O L X-ie, ale gdybyś ktoś chciał, to śmiało możecie pisać zapytania na O L X-ie. Także sporo ryb wyjechało, około stu pięćdziesięciu sztuk. Nawet pan mówił, że nie było co przebierać. Filipin, Filipiny jedynie co sobie przebrał, ze względu, że mam tutaj dwa mioty i nawet jeszcze parę sztuk zostało z trzeciego. To sobie wybrał w miarę takie wymiarowe. Również tutaj, jak widzicie, pływają z nimi Leopoldi. Tutaj jest parę jeszcze silverów. Ten w ogóle jeden silver jest śmieszny, bo ma jedną płetwę prawie czarną, drugą białą. I jak widzicie, ma parę plam. No ale sobie z nimi żyje.
Także jak coś, to pisać zapytania na Olxie, czy są ryby. Może jak będę miał czas, to wystawię jakieś ogłoszenia. Ale jak coś, to możecie śmiało pisać. A co będzie pływało w tym zbiorniku, to dowiecie się w przyszłym odcinku, kiedy odbiorę ryby. Od razu sobie zrobimy aklimatyzację i wpuścimy je do zbiornika na kwarantannę. A przy okazji również zrobimy sobie jakiś może konkursik na kubeczki, bo troszeczkę ciężko z czasem u mnie, a że dawno konkursu nie było, no to w przyszłym odcinku, jeśli ktoś chce, to może wpaść na film, przy okazji wziąć udział w konkursie. I co, to by było na tyle chyba w tym odcinku. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję, że wchodzicie, subskrybujecie, lajkujecie, komentujecie. Także jeśli nie subskrybujesz kanału, to serdecznie Cię do tego zapraszam. I pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.